Jedną z częstszych operacji w obróbce skrawaniem jest wykonywanie otworów w materiale jednolitym. Najczęściej stosowanym w tej operacji narzędziem jest wiertło kręte. Do obróbki wykańczającej otworu wykonanego wstępnie wiertłem używa się rozwiertaka. Powiększenie średnicy otworu wykonuje się pogłębiaczem walcowym. Wiertła kręte można klasyfikować według różnych kryteriów. Za podstawę klasyfikacji można przyjąć na przykład konstrukcję części chwytowej, długość części roboczej lub rodzaj obrabianego materiału. Każde wiertło składa się z części chwytowej i roboczej połączonych szyjką. Wiertło z częścią chwytową w postaci stożka Morsa mocujemy za pomocą tulei redukcyjnej lub bezpośrednio we wrzecionie obrabiarki. Płetwa umożliwia wybijanie narzędzia metalowym klinem. Wiertła posiadające walcową część chwytową mocowane są we wrzecionie wiertarki za pomocą uchwytów. Wielkości charakteryzujące wiertło są naniesione w sposób trwały na jego części chwytowej lub szyjce. Ostrze wiertła, mimo pozornych różnic, jest podobne do ostrza noża tokarskiego. Posiada ono dwa ostrza skrawające. Kąty natarcia i przyłożenia określa się w płaszczyźnie normalnej. Ostrze wiertła pracuje w warunkach cięższych niż nóż tokarski. Powierzchnia natarcia wiertła krętego o kształcie śrubowym podlega silnemu tarciu wióra w ciągu całego procesu obróbki. Zeszlifowanie powierzchni przyłożenia wpływa na wielkość kąta przyłożenia i ogranicza tarcie wiertła o obrabiany materiał. Powierzchnie przyłożenia, przecinając się, tworzą ścin. Ścin nie skrawa, lecz gniecie i skrobie materiał, co wpływa na zwiększenie poosiowej siły skrawania. Przyczyną tego jest duża ujemna wartość kąta natarcia ścina, która zwiększa opór skrawania. Wzajemne pochylenie krawędzi skrawających określa kąt wierzchołkowy wiertła. Przekroje wierteł uwzględniają różne wartości kąta wierzchołkowego.
Kąt pochylenia linii śrubowej wiertła jest uzależniony od rodzaju obrabianego materiału. Kąt pochylenia wpływa na wielkość kąta natarcia wiertła. Głównym ruchem przy wykonywaniu otworów jest najczęściej ruch obrotowy wiertła. Ruch posuwowy powstaje w trakcie przesuwania wiertła wzdłuż jego osi. Rysunek obrazuje parametry technologiczne i geometryczne przy wierceniu. Część chwytowa wiertła przeważnie jest wykonana ze stali konstrukcyjnej. Część robocza natomiast ze stali szybko tnącej albo ze wstawioną płytką z węglików spiekanych. W uzasadnionych przypadkach stosuje się wiertła z przewodami do chłodziwa lub wiertła stopniowe. Rozwiertaki ręczne różnią się od maszynowych wydłużoną częścią roboczą. Stożkowa część skrawająca narzędzia ułatwia prawidłowe wprowadzenie rozwiertaka do obrabianego otworu. Rozwiertak maszynowy zdzierak charakteryzuje krótsza część robocza. Część chwytowa rozwiertaka nie różni się od części chwytowej wiertła. Rozwiertaki zgrubne, niezależnie od średnicy, posiadają 4 zęby śrubowe. Parametry skrawania przy rozwiercaniu. Rozwiertak maszynowy wykańczak kształtem przypomina rozwiertak zdzierak. Różni go jedynie część robocza. Zęby wykańczaka są najczęściej proste, a ich ilość zależy od średnicy narzędzia. Rozwiertaki trzpieniowe są stosowane do obróbki otworów o niewielkich średnicach. Większe otwory wymagają stosowania rozwiertaków nasadzanych. Rozwiertak tego rodzaju posiada wewnętrzną część chwytową, którą jest osadzony na trzpieniu. Zabieraki umożliwiają przeniesienie momentu obrotowego. Rozwiertaki ręczne do otworów stożkowych występują najczęściej w kompletach. Do wykonanego wiertłem otworu wprowadzamy rozwiertak wstępny, a po nim zdzierak.
Prostoliniowe krawędzie skrawające rozwiertaka wykańczaka nadają otworowi ostateczny kształt. Niezależnie od rozwiertaków stałych stosuje się również rozwiertaki nastawne. Pokręcenie nakrętki przesuwa ostrza narzędzia, zmniejszając lub zwiększając ich rozstawienie. Rozwiertaki te są cenne ze względu na swą uniwersalność, lecz jednocześnie bardzo kosztowne ze względu na konstrukcję. Podobny charakter posiadają rozwiertaki rozprężne. Pokręcanie śrubą powoduje sprężyste odkształcanie ostrzy rozwiertaka, zmieniając średnicę części roboczej. Rozwiertaki rozprężne i nastawne są rozwiertakami ręcznymi. Pogłębiacz czołowy z pilotem do otworów cylindrycznych. Zewnętrzny kształt pogłębiacza przypomina rozwiertak zdzierak. Ostrza skrawające pogłębiacza umieszczone są na czołowej powierzchni narzędzia. Parametry skrawania przy pogłębianiu. Pogłębiacze stożkowe służą najczęściej do wykonywania wewnętrznych ścięć w cylindrycznych otworach. Pogłębiacze te posiadają prostoliniowe krawędzie skrawające i zerowy kąt natarcia. Prezentowane narzędzia do obróbki otworów posiadają zbliżone kształty zewnętrzne. Charakter ich pracy jest określony przez różne położenie głównych krawędzi skrawających.